Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Tylko najbardziej wytrwali pamiętają, że pięć lat temu przed drugą turą napisałem tekst do piosenki Niebiesko-Czarnych bodajże Niedziela będzie dla nas. Hm. No i jakoś się nie sprawdziło. To teraz postanowiłem w drugą stronę. Taka piosenka związana też z niedzielą, ale dużo, dużo starsza. Ja wyrosłem jeszcze w takich okolicznościach, że tak nie bardzo wypadało ją śpiewać. No bo ona, co prawda napisana przed wojną, ale w trakcie wojny nabrała jakiegoś innego znaczenia, takiego samobójczego. Żeby złamać trochę tę piosenkę, którą wykonywał pan Mieczysław Fogg kiedyś, to było tango, tanżko takie. Nie będzie tanżka, będzie, no będzie inaczej. Posłuchajcie Państwo, ciekawe jak Wam się spodoba. Ech, co tu gadać, dzisiaj swój wybór prawie już każdy zna. Te dwa tygodnie ciągnęły się niczym sierp z tyłka, czas przedwyborczy wciąż trwa. Jedno jest pewne, niczym podatki, trzeba wykonać szturm. Od razu więc po kościele w najbliższą niedzielę zapraszam serdecznie do urn, ta najbliższa niedziela. W trakcie niej wybierzemy spokój albo problemy na przyszły czas. Ta najbliższa niedziela będzie niezła satyra, gdyby głos na Batyra dał któryś z nas. Ta niedziela będzie długo trwała, a co po niej będzie, któż to wie. Ta najbliższa niedziela taką nadzieję żywię, niechże dla nas szczęśliwie zakończy się. dwudziestego dziewiątego maja. Maj się kończy, prawie niezauważalnie przemknął. Wydawałoby się, że marzec. A tu dwudziestego dziewiątego maja, czwartek i imieniny obchodzą Maria Magdalena i Urszula, a także Aleksander, Andrzej, Bogusław, Ermentruda, Izbylut, Maksymin, Maksymina, Rajmund, Rajmunda, Stefan, Syzyniusz i Wilhelm.
Wszystkiego dobrego Państwu kochanemu mojemu, solenizantystycznemu. Nietypowe święta, Dzień Działacza Kultury. Padam. Międzynarodowy Dzień Uczestników Misji Pokojowych O N Z. Dzień Weterana Działań poza granicami państwa i Światowy Dzień Zdrowia Układu Pokarmowego. Przysłowie na dziś: Maria Magdalena zwykle rada, gdy deszcz pada. No, no i pada. Hm. Cytat dnia: Szymon Hołownia. O, proszę, pan marszałek. Wśród sześciu miliardów ludzi nie ma nikogo, kto by urodził się po nic. Pewnie po nic się też nie urodził autor dzisiejszej gry półsłówek. On jest troszkę nieznany, ale Państwo pozwolą, że w Bąciku Kasi będzie dzisiaj gra następująca. Głodna przątka. No to takie delikatne, łagodniutkie i przyjemne. Bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia. A, ja melduję, że dzisiaj walę do Bochni. Będę miał warsztaty integracyjne. No i będę zasiadał w jury festiwalu Integracja Dźwiękiem Malowana. No to tak, żeby Państwo wiedzieli, że coś się dzieje w ogóle. Dziękuję, do zobaczenia.